Siema! <laughs> Z tej strony lodowaty123 i dzisiaj chciałem na was, <clears throat> sorry, dla was nagrać odcinek z tak głupio powiem, z GTA V. Oj, przepraszam bardzo. Dobra, chciałem dla was tryb fabularny i chciałem wam moje te przedstawić. Chciałem przedstawić te. Oj, tutaj nie widzicie trochę tego. Czekajcie. No teraz powinniście dobrze widać. Dobra. Chciałem przedstawić mody. Znaczy, kurde. No mody, trainery, nie wiem. Mody chyba. Nie chcę. To są mody. Cicho, Przemek. Dobra, no niech się załaduje. No, powiedziałem Przemek. Dobra, niech to się załaduje, to wam pokażę. Tak. Dobra, ja zrobię cięcie. Jestem. Jestem po krótkiej przerwie. Naszym trewkiem. Chciałem wam mody przedstawić. Są bardzo fajne. Czyli tak, uruchamiamy je na F4. O. Na dwójkę na dół jedziemy. Na ósemkę do góry. Na piątkę wchodzimy w to. A na czwórkę i szóstkę sobie przełączamy te. No, przełączamy. Dobra, tutaj mamy no reload. Czyli że... Oj, przepraszam. Że no reload, czyli tam się amunicja nie traci. Dobra. Tutaj mamy jeszcze fire ammo, czyli nam się amunicja pali, tak? Nie. Czemu się nie pali? Oj, kurde, ale mnie tu baguje. O, pali się, pali. Dobra, pali. To jest fire ammo. Tu mamy explosive ammo. Kurde. Czekaj się. Mamy explosive ammo, czyli to... Czyli explosive, czyli to. Czyli wybucha. A tu to nie wiem już co jest. A, to jest to chyba. To jest jak wali się ręką, to wybucha. Tutaj mamy opcję naszego tego. Czyli mamy tak, super jump.
Mamy tu fast run, czyli szybko biegamy. Mamy fast swim, czyli szybko pływamy. No sell jest, to nie wiem, co to jest. To też nie wiem, co to jest, ale policja ignore, czyli policja nas ignoruje. Tu mamy nieśmiertelność i tu mamy never wanted, czyli po prostu policja, jak strzelamy i w ogóle, to nas nie goni. Tu mamy wanted down, czyli jak mamy gwiazdki, to zmniejszamy. Tutaj powiększamy. Tutaj dodajemy kasy po milionie. Tutaj reset skina to tam ten. Jak mamy jakiegoś skina, to się resetuje. To jest fix player. Fix player to jest, że no, naprawiamy, żeby był.
I understand. Believe me, it was never our
No kurde. No żeby miał więcej tych. No, żeby miał HP i w ogóle. Tu mamy teleporty. No trochę tych. No, tylko tyle jest. Sobie wybieracie, tu macie Franklin's House, Michael, do Trevora. A marker to jest, że jak gdzieś zaznaczamy na mapie i wciskamy to marker, to tam nas teleportuje. A tu mamy skin challenger czy jakoś tak. Tu możemy się w tych zamienić, w jakieś zwierzęta.
You're that guy from Midget Fuckers 22, I know it.
A na dół, na dwójkę jedziemy tak do góry, a na ósemkę na dół i sobie wybieramy po prostu jakieś. O Boże, co ja właśnie wybrałem. Co tu jest jeszcze? No a po co? No bo kurde, ten pszelak do mnie gada. No i tu wybieramy sobie skiny.
Hey, where are you?
No i patrzcie, mam takiego skina.
When I called you earlier.
Reset skin i mam takiego. Dobra, to już chyba wszystko. Teraz mamy weapon też. O, vehicle! Car spawning, możemy sobie wybierać auta. Tutaj auta sobie wybieramy. I w ogóle. Paint room, czyli jak mamy auto, wsiedniemy do niego, to możemy sobie je enchantować, <laughs> zmienić kolory.
Titties like you asked me to.
Tu mamy fix, czyli fiksujemy, że naprawiamy.
You thought it was a picture of two new puppies. I meant puppies, as in titties.
Hi.
Tu to zapinamy pasy. Tutaj, że jak zespełnimy auto, to się do niego teleportujemy. To jest niezniszczalne auto. Kuloodporne opony, czyli no w ogóle nas nie ten. I speed boosta, czyli na dziewiątkę. No zaraz wam pokażę. Speed boosta. Wezmę sobie jakiegoś. O, to auto. I patrzcie, włączę speed boosta.
Hey.
I tak. Na trójkę mocno hamuję. Na trójkę mocno hamuję, a na dziewiątkę przyspieszamy. Widzicie? Możemy przyspieszać.
For fuck's sakes.
Akurat nie mam invisible włączone.
No. Teraz mamy World. Tu mamy Gravity, w ogóle i w ogóle to już to za bardzo tu nie kapiszon ja, ale tu mamy Timon. Tutaj sobie do góry, a tu na dół. Oj, tutaj żeby zostawiła tak ciągle taka sama, a tu to nie wiem. Weather, czyli tu mamy chyba wind, to znaczy, żeby ciągle tak została i mamy snow, neutral, czy jakoś tak, clear.
Good, but
O, to jest, patrzcie, to jest najgorsze.
been a record for rich kids.
Zaraz wam pokażę, gdzie to jest.
It ain't my Hey, that shit was fucked up last night, right?
Dobra, weźmiemy sobie Xmas. Dobra. I tutaj mamy misk i tu możemy sobie wybierać radyjko. O, tu możemy mapy włączać. A tu nie wiem, o co chodzi. No i to chyba wszystko, nie? Te 6 minut będziemy się nawalać z policją.
We ripping left this weekend.
Damy 6 gwiazdek. 5, bo tu się 6 nie da. Aha, broni nie ma. Czyli żeby broni dodać, wciskamy Get All Weapon.
What's good, Joe?
Link do tego moda po tym.
Hi, Dad. How are you?
Pokażę, jak się zainstalować tego moda, ale nie w tym odcinku, tylko po prostu będzie drugi odcinek. Dobra, mamy już wszystkie bronie. Dodaję wszystkie bronie. Na zero wyłączamy. O, typa zabiłem. Ale tu jest nawalanka. I widzicie, baguje mi się. Nie dam spokój. Dobra tam. Dobrze tego dobrego. Jezus Maria. Kurde.
Watch your head! I'm out of ammo!
Kurde. Dobra. Myślę, że wam odcinek się podobał. Jak tak, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Nara, zaraz zrobię odcinek, jak to pobrać tego moda. To nara, nie? No pa.